Jeśli chodzi o inne talenty, no to chodzę na szczudłach.
Na, na szczudłach? Słyszeliście? Chodzić na szczudłach, no. I ja powiedz mi, jak to z tym robisz, jak to wykorzystujesz, gdzie chodzisz na tych szczudłach?
Zarabiam. E, zarabiam.
Takie performance robisz na tych szczudłach, tak?
E, a,
Jak to wygląda? Opowiedz mi o swoim dniu e, pracy.
no to, to, y, to ogólnie różnie bywa, bo czasem jest tak, że na przykład jestem, mam spektakl w teatrze, gdzie chodzę na szczudłach jako jakaś postać.
Na szczudłach. <laughs> Okej.
E, A czasem po prostu ja na jakieś festyny rodzinne i w ogóle i tam jako tak atrakcja dla dzieci. Rozdawanie cukierków, kręcenie baloników.
Okej, a w teatrze, gdzie w teatrze możemy cię spotkać?
W Bydgoszczy.
W Bydgoszczy, spoko.
Znaczy my, y, pozdrawiam teatr z Bydgoszczy <laughs> ogólnie. Y, Teatr, teatr Pantomimy Dar y, z Bydgoszczy, pozdrawiam i polecam bardzo.
Zaproś telewizję. O, spoko, o Bydgoszczy.
Y, My ogólnie współpracujemy aktualnie z operą y, Modern, Teatr Opera Modern z Warszawy i y, mamy spektakl Macbeth idzie na wojnę.
Spoko, spoko. No.
W tamtym roku go wystawiliśmy po raz pierwszy, w tym roku wracamy z nim plenerowy spektakl i jeździmy po Polsce.
A jesteś, czyli, czy mogę nazwać cię aktorką, czy jakoś?
Tak, jak najbardziej.
Super, fajnie.